Dobra, działamy. Działamy, dom 5 na 7 plus ganek. Zaczynamy od winklów. Jak zwykle. Pierwsza warstwa już zatarta. I trzeba się ruszać, bo już coraz zimniej. Dzisiaj było coś koło 3 stopni. Więc już zima się pyta, co się cały sezon robiło. Kury pieją.
Nie mają koguta.
Nie mają koguta. <laughs> Za zimno mu. Kiedy z nosa kapie, to już wiadomo, że idzie zima.
Żeby pędzla nie kapie. Dopiero był wstyd.
Z pędzla.
O.
Nagrywać to.
To i tak trzeba otworzyć.
I deszczyk zaczął padać. Wiedzieliśmy dzisiaj, że będzie padać, bo tak prognoza pokazywała, ale i tak przyjechaliśmy, no i udało nam się tyle zrobić. Więc popracujemy jeszcze chwilę, ale będziemy uciekać zaraz, bo teraz jest najgorszy okres, żeby zachorować. Więc tak, tutaj wchodzimy, mamy ganek, czyli u mnie jest podtąd. U mnie jest gdzieś podtąd, natomiast inwestor sobie przedłużył do samego końca. Tu jeszcze ma być okienko. Tu ma być wejście 100 cm bodajże, czyli to samo co u mnie. O, sorry, zahaczyłem o peszel. Tutaj, z tego co mi się wydaje, z tego co pamiętam, ma być cała ściana. Tu ma być cała ściana. Tu ma być takie okno kuchenne jak u mnie. I praktycznie cała ściana i wyjście na taras. Prosty budynek 5 na 7. Prosty budynek 5 na 7. O, coś takiego. I tu już mamy wymurowane raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 warstw. Lecimy do 10 i wieniec. Wymurowane. Całość, czyli dom 5 na 7 plus ganek. Trochę tym busem nieładnie stoję i zasłaniam wam wszystko, ale zaraz przejdziemy, to sobie zobaczycie. Więc udało nam się wymurować, nie wiem w ile tam, 12 godzin, bo wczoraj murowaliśmy krótko, bo deszcz padał. No dzisiaj było zimno rano, ale później podgoniliśmy, więc mamy zrobione, więc szacuję, że w granicach 12 godzin robiliśmy, a jeszcze nam się dniówka nie kończy, bo musimy jechać na firmę, przywieźć towar do szalunków, przywieźć druty już gotowe, czyli trzpienie, bo musimy zrobić tutaj górę, bo tutaj jest poddasze użytkowe, bo to jest dom mieszkalny. A ze względu na to, że my robimy teraz wszystko z materiałem, no to wszystko jest u mnie na firmie i ja po prostu zwożę tutaj po to, żeby nie mieć przestojów. Czyli tu kończymy, jadę do siebie, ładuję busa, no i przewozimy towar. Dobra, chodźmy dookoła, to wam pokażę, jak wygląda. I uciekamy, bo mamy jeszcze co robić. Tu jest wejście.
Więc identycznie wygląda ten dom jak u mnie, co już mówiłem niejednokrotnie, tylko u mnie się kończy tu. A tu jest całość, tu jest okienko, bo tutaj ma być dalej jakieś pomieszczenie z tego, co mi się wydaje, ale to takie już inwestor sobie będzie samodzielnie robił ściankę działową chyba z karton gipsu. Tu jest pusta ściana, nie ma nic. Idziemy dalej. To jest tył. Tutaj inwestor sobie zażyczył drzwi tarasowe, balkonowe, ze względu na to, że ma być tutaj taras w przyszłości. Na projekcie jest okno, no ale dogadaliśmy się z kierownikiem budowy, no bo tutaj robimy to już normalnie, to jest mieszkalny dom, więc on po prostu, kierownik decyduje, co można, co nie można, no i później będzie to odbierał razem z nadzorem, więc no jest po prostu uświadomiony o wszystkich zmianach, jakie robimy. Tu okienko to wysokie, znaczy to okienko tu, może nie wysokie, czekajcie, świeże, o tu. To jest od łazienki. Wydaje mi się, że troszkę jest za wysoko, bo HP jest 155, jak dobrze pamiętam. Natomiast na innych wysokościach jest HP 85, ja normalnie robię HP 120. HP jest to wysokość od stanu 0 do parapetu. Dla osób, co się nie znają. I dla osób, co się znają, chciałem wam coś powiedzieć, bo pewnie zauważyliście różnicę między tymi pustakami a tymi. Ponieważ ja teraz kupuję towar, przewożę ten towar, tak jak wspomniałem, od siebie. I te na dole pustaki Solbet przywiozłem ze Staszowa, czyli od siebie, bo kupiłem je po 15-20 brutto. Natomiast zabrakło nam pustaków, no i tutaj na miejscu tylko mają termobet. Więc musiałem dokupić na miejscu w granicach prawie 17 zł. Więc tu jest różnica, no parę złotych na sztuce. No i też ja średnio lubię robić na tym termobecie, wolę na solbecie, dlatego wolałem też solbet. No ale widzicie różnicę, tu jest termobet, tu jest solbet. Natomiast jak chodzi o jakość, no to zależy tak naprawdę od partii, jaka przyjdzie. Czasami jest ten problem w termobecie, że tam jest piórowpust taki podwójny i czasami on się potrafi mijać. A jak on się mija, to trzeba odsuwać się od siebie, albo go wycinać jeszcze raz, albo kombinować, żeby pasowało. No i tego akurat nie lubię robić, bo wolę gdzieś na solbecie pracę. Chociaż czasami solbet też nie jest idealnie prosty, więc jak jest wyższy, czy tam krzywy, czy jakiś tam gorszy, to dajemy go do góry pod wieniec, żeby go zalać w betonie, ale w tym przypadku nic takiego nie było. Dobra, chodźmy do środka, to wam pokażę. Jest trochę bałaganu, jeszcze nie mamy pełnego deskowania tutaj na rusztowaniu, bo się nie zmieściło do busa dzisiaj rano, ale jedziemy już na firmę, to powrzucamy. Więc tak wygląda.
Tak wygląda salon. Tu po prawej stronie, tu ma być łazienka, tu ma być kuchnia, tu ma być wejście, a tu ma być cały salon. A teraz uwaga. Widzicie stan surowy, no stan surowy, ciężko powiedzieć, otwarty, zamknięty. Natomiast ja mam identyczny dom u siebie, który jest wykończony. I teraz sobie zobaczcie, jak wygląda wykończenie. Czyli dom wygląda wykończony, chodzi o metraż. Różnica między stanem surowym, że nie widać tych metrów, a różnica już w gotowym domu o tej samej powierzchni, więc możecie sobie porównać. I na pewno tutaj jak będzie wykończony, a z tego co mi wiadomo będzie wykończany już niedługo po nas, no to będzie też nabierał wyglądu. No i schody mają być w tym miejscu. Czyli identycznie jak u mnie, bo praktycznie ten projekt, który tutaj widzicie, jest to kopia mojego domu, bo to tak naprawdę projekt wyszedł z naszej strony internetowej dom25tys.pl, a jedyna różnica, jaka została zrobiona, to powiększenie ganku. Więc tak naprawdę jest to kopia, 1 do 1. Tylko ten ganek doszedł, więc okna, wejście na górę, strop tutaj się zmienił, bo u mnie Zakerman tu ma być drewniany. No i inwestor po prostu jakby u mnie to stwierdził, że zamiast tego okna, które jest u mnie, to on sobie zrobi wyjście na zewnątrz. I tyle. Tyle jest naprawdę zmian. Wysokość ścianki kolankowej to samo, kąt dachu to samo. Też nie ma komina, chociaż u mnie jest komin, ale już bym go nie budował drugi raz, bo stoi tak naprawdę niepotrzebny, więc tutaj nie będzie komina. Ogrzewanie będzie klimatyzacją, która będzie się znajdowała w tym miejscu i będzie ciepło w domu, w całym domu. Tak jak u mnie. Więc to jest ta tak naprawdę różnica między tym a moim domem. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej. O, i tu jest pusta ściana. Więc wysokość w granicach 651-650 cm tego domu, kąt dachu 45 stopni, wymiary 5 na 7 plus elewacja, bo to jest dom mieszkalny i to jest ta różnica, że u mnie nie było potrzeby nanoszenia tej elewacji, natomiast tu jest dom mieszkalny, który od razu posiada elewację naniesioną, czyli 15 cm styropianu. Więc teraz uwaga, 15 cm styropianu plus wymiary ganku, plus wymiary domu, bo to wszystko jest połączone i jest tu około 52 metrów. Dużo? Niedużo. Ktoś powie, że mało, ktoś powie, że dużo. Ja uważam, że taki dom jest w sam raz. Zwłaszcza, że na razie to jest stan surowy, który nie oddaje tego tak naprawdę, jak będzie wyglądało, ale z każdym dniem, z każdą godziną, jaką tutaj poświęcamy, no to będziemy go coraz bardziej budować. Więc jutro lecimy już z szalunkami, z trzpieniami, z całym zbrojeniem. Po prostu szykujemy się pod beton. Natomiast pojutrze zalewamy i my jedziemy na 70 pod Miechów, bo tam po prostu robimy na przemian. Czyli tu budujemy, Tu budujemy i tam budujemy na przemian. Później wracamy tutaj, lecimy ze ścianą kolankową. Dzisiaj zamówiłem już wieźbę, zamówiłem belki na strop. Czyli pozamawiałem wszystko to, co będzie potrzebne, żeby już na mnie nie czekało. Dogadałem się z inwestorem, jaką chcę blachę, więc po blachę też będę jechał. Muszę zamówić, bo też pewnie czeka się z 2 tygodnie. No i tutaj, nie wiem, czy wam mówiłem, czy nie. U mnie jest ten daszek pod okap, bo ja nie miałem tego ganku na początku, miałem pierw 5x7. Natomiast tutaj inwestor od razu chciał z gankiem, no bo wtedy była możliwość do 70, znaczy teraz w sumie, teraz, kiedyś, od 2 lat można do 70 metrów, a jak ja budowałem w 18 roku, no to było tylko do 35 i musiałem sobie dostawić ganek. Więc u mnie jest o tak, tu dach się kończy, a tu jest pod przybitkę, natomiast u inwestora ma być tak, tak i tak. Takie przełamanie. Średnio mi się to podoba. Zobaczymy, jak wyjdzie w wykonaniu, bo musimy tak to wszystko podobierać, żeby fala za falą fajnie wychodziła, jak będziemy robić dach. No ale do dachu jeszcze mamy trochę czasu, więc będziemy się wtedy martwić. W każdym bądź razie już poruszyłem temat ze składem, gdzie zamawiam materiał, no i mają tak wszystko ładnie podobierać, że powinno się ładnie spasować. Kolejny dzień pracy. Mamy klepki, mamy klepki, mamy klepki, mamy stemple, mamy trzpienie, mamy elki, mamy drut FI 6 pocięty do góry do zabezpieczenia. Tu już mamy część szalunków, reszta jest na busie. Jednego stempla, bo mam akurat takiego, o, te mam dłuższe, a ten ma być tutaj. Ponieważ zawsze podpieramy nadproża, mimo tego, że one i tak przychodzą krzywe. Jakbym teraz położył poziomicę, to już widać, że ono jest krzywe. No ale my i tak podpieramy, żeby nikt później nie powiedział, że od betonu się pokrzywiło, no bo one tak same w sobie mają. Więc my dajemy zawsze 3 cm więcej miejsca na piankę, no bo o, czasami jest tak, że o, tak się zrobi. No i tu jest centymetr, tu są dwa, no niestety no nie da się, już próbowaliśmy tyle razy, podpieraliśmy, dociskaliśmy, ale one same w sobie są krzywe. Wczoraj udało nam się pokręcić trochę belek, bo akurat murowaliśmy w miarę do późna, żebyśmy się wyrobili, więc mamy beleczki, drut FI 12, strzemiona FI 8, więc fajny zestaw. Jeszcze pójdą tak samo FI 8 na trzpienie. Tutaj jeszcze macie pozostałe szalunki. Zostały zwiezione z poprzedniej budowy. No i chyba po tej budowie już zostaną zutylizowane, no bo już są trochę poniszczone. Ale dały radę, trochę tych domów się zrobiło. Tu jeszcze mamy elki. Tam jeszcze mamy elki. No bo tak jak wspomniałem, ja kupuję gotowe. Ja nie zakrzywiam, bo ten kąt musi być prawidłowo wyciągnięty, więc ja nie krzywię tam na giętarce, mimo że mam dwie. Tylko po prostu zamawiam gotowce.
No i co ja tu mam jeszcze więcej? Coś z tamtej strony miałem, kotwy chyba do murbelek miałem, ponieważ tu jest, jak wspomniałem, jeden wieniec i dach idzie, o, dach idzie tak, tak i tak. Więc tu jest tylko jeden wieniec i wieniec jest na innej wysokości niż ten w tym domu 5x7. Tylko oczywiście to wszystko jest połączone, to nie jest, że 5x7 plus ganek, tylko to jest całość, to jest do 70 metrów. Projekt oczywiście, tak jak wspomniałem, jest widoczny na naszej stronie dom25tys.pl. Tylko u nas jest taki, jak jest u nas. Chodzi o ten projekt, że jest na naszej stronie taki, jak u nas jest na podwórku, czyli z tym mniejszym gankiem, a ten po prostu jest podczas adaptacji podciągnięty większy. Więc można sobie coś takiego zrobić, bo my na to wyrażamy zgodę. No i co ja tu jeszcze wam mogę pokazać?
Na te krótkie, na te 100.
Żabki, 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 dystanse, no, szpilki, z 16. No takie podstawowe rzeczy, które są potrzebne do budowy domu.
Dałem kredyt tego?
Czekaj, no ja już tam dokończę dalej, bo tu tak długo czas.
No co, przyjdę tam, przyjdę sobie pionowy, nie?
Tak, no i trzeba się jakoś jak ci nie mijają na przykład
Punkt zagadka. Na kółkach i armatka. Taką zagadkę kiedyś mi zadał pan kurwa. Taką zagadkę mi kiedyś zadał pan kurwa niezły.
Zabezpieczone. Teraz czekamy na beton, który powinien się pojawić za 2 godziny. Zamówiłem 2,5 metra betonu B30, czyli mocny beton. Wlewamy, wibrujemy, ściągamy nadwyżkę, zostawiamy do wyschnięcia. My w międzyczasie jedziemy na Miechów, na 70. Tutaj wracamy i będziemy już pracować na ścianie kolankowej. Albo inaczej, na stropie drewnianym przy ścianie kolankowej, ponieważ tu jest lekki strop drewniany, który też zamówiłem i powinien być na przyszły tydzień. Także będziemy chcieli to systematycznie co tydzień wyciągać coraz wyżej.
Inną zamknąć, ale no. Ale to jest na szybkim obrocie.
O, coś leci.
To tak.
Poszło.
Auto nie uderzymy.
Dobra, mamy beton, co widzieliście, rozłożyła się gruszka. Chodzimy na górę i lejemy, bo jesteśmy lekko spóźnieni. Może nie my, beton trochę przyjechał spóźniony, więc musimy to zrobić z głową w miarę szybko, bo musimy przepakować się na kolejną budowę, o czym wspominałem. No ale widzę, że operator sprawnie mu to idzie, no to powinno być w miarę spoko. No i też mamy sprawdzoną betoniarnię, bo tutaj już któryś raz z rzędu biorę, no i jestem zadowolony. Przede wszystkim beton musi być tak zrobiony, ten kamień musi być dobrze dobrany, to, albo inaczej, to kruszywo musi być dobrze dobrane, bo niektórzy dają takie grube i później jest problem, że gdzieś to nie jest tak, jak powinno być. Natomiast tutaj już biorę niejednokrotnie i u nas w Staszowie, i tutaj mają fajne kruszywo. A jak robiliśmy ostatnio chyba w Miechowie, no to jednak za grube to kruszywo. Jak robiliśmy pod Olkuszem, to też było za grube i zawieszało się na jarzemkach. No nie było zbyt takie płynne. Najwyżej później wam pokażę, jak będzie się mył, jakie kruszywo tutaj było dane do betonu i jakie powinno być według mnie dawane wszędzie. Do każdego betonu, jaki jest zamawiany. Dobra, wszyscy ready, to idziemy do roboty.
No, włączyłem, nie będziemy się brudzić.
No i raz.
Czasami lepiej 10 minut dłużej, jak 2 godziny albo wcale.
No tak, bo porozlewa tutaj. Muszę to zbierać tu.
Takie jest kruszywo, tak jak obiecałem, że wam pokażę. To jest z poprzedniego zalewania. Drobne, fajne kruszywo, otoczaki. Tutaj nadwyżkę nam wywalił. Jeszcze musimy to jakoś pograbić czymś, bo nie mamy grabek. W każdym bądź razie zamówiłem 2,5 metra. Potrzebne było 1,97. Zapłaciłem 1100 zł, no bo nie ma ilości. To jest pierwszy wieniec. Natomiast jeszcze jeden wieniec będzie trochę mniejszy, no bo tego ganku już nie mamy, bo ganek już się zamyka, bo tu już będzie dach na nim. To w granicach 1,5 metra. Więc tak wygląda dom bez pozwolenia do 70 metrów. Projekt oczywiście możecie zobaczyć na naszej stronie internetowej dom25tys.pl. Różnica tylko jest w mniejszym ganku, bo u nas jest mniejszy. No ale tak jak już niejednokrotnie mówiłem, podczas adaptacji projektu można sobie go powiększyć. Chodzi o ten ganek oczywiście, bo my wyrażamy na to zgodę. To nie jest tak, że nie pozwolimy wam sobie zrobić ten projekt pod własne potrzeby. Jeżeli chcecie większy, no to robicie większy. My wam damy na piśmie taką zgodę. I tutaj, tak jak wspomniałem, ganek już się kończy. Są wrzucone szpilki. 3 szpilki. I na te szpilki będzie już wrzucona murbelka. Tutaj będzie taka mniejsza trochę, bo ganek jest niżej 10 cm niż tamten wieniec i taka belka tutaj będzie dziesiątka i będzie strop przewiązany. Przewiązany, przewiązany, ponieważ tu jest lekki strop drewniany. Więc tak to będzie wyglądać, ale to zobaczycie w następnych odcinkach, więc łapka w górę i subskrypcja. A my sprzątamy rusztowanie. Busa wysprzątaliśmy, zobaczcie jak ładnie w końcu nabrał trochę porządku. Więc rusztowanie rozbieramy, wrzucamy do busa, wrzucamy deski, jedziemy do nas na firmę, pakujemy się pod 70, czyli znowu płyty szalunkowe, znowu łaty, kontrłaty, znowu praktycznie to wszystko, co tu przywieźliśmy, tylko w większym formacie, bo jeszcze rusztowanie dochodzi, a tutaj przywoziliśmy to rusztowanie wcześniej, po to, żebyśmy jechali tam i zrobili ten sam zabieg. I na to mamy tydzień czasu, później wracamy tu, ściana kolankowa, strop, jedziemy tam i tam już lecimy ściany szczytowe, wieźba i dach. Muszę zamówić blachę, tutaj ma być blachodachówka, a na tamtej budowie po wstępnych informacjach inwestora ma być trapez 118 i w jednym i w drugim przypadku kolor antracyt. Dobra, ja się z wami żegnam, bierzemy się za sprzątanie placu i uciekamy. Na razie, cześć.